Zapłon włączony, multimetr przyłożony do wtyki numer, tutaj będzie, tak, do dziewiątki. No i tak, na dziesiątce będzie zero. I teraz tak jak widać po kostce lecę w drugim rządku. sześć i trzy, jedenaście i osiem, dziewięć i osiem, kolejny rządek. sześć i trzy, jedenaście i osiem, dziewięć i osiem i ostatni na dole sześć i osiem i sześć i osiem.